Dzień dobry, Małgorzata Zadura. Jesteśmy na polu pomidora gruntowego uprawianego pod przemysł. Na polu, gdzie między innymi uprawiana jest na dużą skalę odmiana Pietra Rosa. Chcemy zaprezentować Wam nową odmianę ENOTRIO, pomidora, który wyróżnia się bardzo dobrą zdrowotnością roślin, ale również bardzo dobrą jakością owoców. Tych owoców jest dużo, owoce są twarde, mają dobrą trwałość polową, wynikającą również z grubości ścianki i co bardzo ważne, kolor zarówno zewnętrzny owoców, jak i wewnętrzny jest bardzo ciemnoczerwony. Owoce wielkości około 70 gramów, czyli takie idealne do przetwarzania, typowa odmiana do zbioru kombajnem, średnio wczesna, około 2 tygodnie wcześniejsza od Pietra Rosy, która również jest na tym polu. Na co bym szczególnie zwróciła tutaj uwagę? Tutaj obsada jest 24 tysiące roślin na hektarze i to jest obsada, która wydaje się być komfortowa dla tej odmiany i komfortowa dla produkcji, bo pozwala też dobrze chronić te rośliny przed chorobami. Odmiana ma silny system korzeniowy, także sprawdza się w lokalizacjach takich na lżejszych stanowiskach i na mocniejszych. Tworzy duże, mocne i zdrowe rośliny. No a dzięki temu możemy osiągnąć naprawdę wysoki plon. Tutaj szacujemy, że ten plon będzie około 100 ton z hektara. Ustawiliśmy tutaj owoce według wczesności, od najwcześniejszej w tym układzie trzech odmian, odmiany ENOTRIO, która wyróżnia się i kolorem zewnętrznym, i wewnętrznym na przekroju. To jest bardzo ciemny czerwony kolor po przekrojeniu. Późniejszą odmianą jest Olivenza, która ma większe owoce, twardy owoc, ale wewnętrzna barwa ENOTRIO jest zdecydowanie lepsza, ciemniejszy jest ten owoc, przynajmniej na tym etapie dojrzewania. I odmiana najpóźniejsza, Pietra Rosa, która jest najbardziej popularna ze względu na i twardość tego owocu, i wielkość plonu. W ofercie Hazery znajdziecie odmiany przeznaczone zarówno do zbioru ręcznego, uniwersalne odmiany, jak również odmiany do zbioru typowo kombajnowego. Tych w naszej ofercie jest najwięcej i pochodzą zarówno z Harris Moran Kloss, jak i z włoskiej firmy Isi Sementi. Polecamy nasz asortyment pomidorów do uprawy w gruncie, do zbioru kombajnem.